Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Just hours ago, Russian forces began their attack.
Kyiv might soon fall to Russian forces.
The Russians will take control of Kiev.
Within twenty-four hours.
The Russian force is so much larger than the Ukrainian one.
It's not a question of if Russia takes the capital, it's a question of when.
Максимум три-четыре дня.
Dobry wieczór, my z Ukrainy. A panowie już w piekle. Sobota, piękny, słoneczny poranek. Dziś, słuchajcie, robimy sobie takie wolne od tych wszystkich strasznych miejsc pod Kijowem. Dziś, dzisiejszy dzień przeznaczymy na sam Kijów. Jako że Nazar, który nas owozi wszędzie po tych miejscach, dziś ma jakieś rzeczy do załatwienia, ma też jakieś rodzinne sprawy. Tak więc fajnie będzie sobie tak przez jeden dzień po prostu wyczyścić głowę od tych strasznych widoków. Chociaż pewnie podobne rzeczy, może już nie na taką skalę, a zobaczymy tutaj też w Kijowie, bo planujemy pojechać w miejsce, gdzie jest rozwalona galeria handlowa, gdzie są ślady po uderzeniach rakiet w bloki mieszkalne. Tak więc dziś też pewnie jakieś rzeczy podobne może gdzieś w jakimś stopniu, w małym procencie zobaczymy. Ale powinno być fajnie. Pogoda jest, słuchajcie, no piękna. Kijów super. Eee, jest ranek, tak więc nie ma strasznych tłumów też. Przyjemnie się chodzi, przyjemnie się spaceruje. Będzie naprawdę fajnie. Wczoraj na szczęście w nocy już alarmów nie mieliśmy. Ostatni gdzieś przed dwudziestą drugą był. Drugi lub trzeci jednego dnia. Wszystko związane z Białorusią na mapie zagrożeń i alarmów. Ta górna część właśnie przy granicy z Białorusią była na czerwono, tak więc tam jakieś, Robert mówi, że podrywane były jakieś samoloty do, rosyjskie do, do lotu, bombowce. No to wtedy siłą rzeczy od razu już jest podnoszony alarm w tych regionach przygranicznych. No ale nie trwały te alarmy zbyt długo. W nocy już nie było, tak więc się w miarę wyspaliśmy. I mamy dziś troszeczkę większe siły niż wczoraj. Wczorajszy dzień nas naprawdę przetyrał, ale do tego Irpienia planujemy wrócić jutro.
Słuchajcie, ogólnie w Kijowie jest już w miarę bezpiecznie. Jak my tutaj jesteśmy przez kilka dni, to były trzy alarmy, ale takie w miarę krótkie, wiecie, nic wielkiego się tutaj nie wydarzyło. Ostatni atak miał miejsce tutaj dwudziestego szóstego czerwca, jeżeli chodzi o miasto. Rosjanie wystrzelili pociski z, ze swoich bombowców tu sto sześćdziesiąt i tu dziewięćdziesiąt pięć. E, Część pocisków została zestrzelona, no a niektóre trafiły, jak widzicie tutaj w Kijowie, w budynki mieszkalne, jak ten chociażby za mną, a, który jest teraz no, zgruzowywany, jeżeli chodzi. E, jakieś tam prace przy nim trwają. Tutaj gdzieś jeszcze jakieś resztki pocisku chyba spadły na jakieś przedszkole. Chcieliśmy, słuchajcie, zobaczyć jeszcze jedno miejsce. E, trafioną dwudziestego pierwszego marca galerię Retroville tutaj w Kijowie, e, którą Rosjanie nawet uwiecznili na dronie, słuchajcie. Co ciekawe, musieli gdzieś tutaj mieć drona bardzo blisko, czyli w Kijowie, a, że nagrali, jak pocisk uderza po prostu w galerię. Podobno, podobno w galerii ukrywali się ukraińscy żołnierze, czy jakieś wozy ukraińskie opancerzone, coś takiego. No i dlatego w tą galerię Ruscy podobno przywalili. Zginęło ileś tam osób, już teraz nie pamiętam, napiszę wam za chwilę na ekranie. Jest też bardzo gorąco. Natomiast słuchajcie, w tych wszystkich relacjach było, że ta galeria została totalnie zniszczona, rozwalona, spłonęła. Natomiast słuchajcie, jak przyszliśmy tutaj, to jest jakiś taki w miarę duży fragment oczywiście jej zniszczony, ale ona jest tak olbrzymia, słuchajcie, że jest tylko po prostu jakiś fragment wyłączony z, z pracy, nie można tam wejść, a tak poza tym galeria działa. Natomiast faktycznie tutaj po, za mną e, oni tutaj ją już odbudowują. Mm, bardzo szybko to robią. Wszystko jest ogrodzone, tak więc nie można się tam dostać. Z drugiej strony, z której podobno miały być uszkodzone budynki, to tak naprawdę są jakieś pola. E, może w tamtych budynkach gdzieś, o, troszeczkę jakieś okna powybijało przy uderzeniu. E, ale tak poza tym, no, no nie ma tutaj jakby dojścia do tego miejsca. Tylko tutaj widzimy to z trochę dalsza, tak więc za chwilę nałożę troszeczkę dłuższy obiektyw i pokażę wam tak chociażby z bliska, że te zniszczenia są, ale nie są jakieś takie e, ogromne, jak było w tych relacjach. No ale faktycznie, słuchajcie, tutaj chyba są jakieś wojskowe pojazdy spalone. O, widzicie? Tu jest ten fragment zaorany galerii Retroville. No dość spory fragment, a ta galeria to jest, wiecie, z pięć razy tyle.
A tutaj widzicie, są szczątki zestrzelonego rosyjskiego helikoptera, który oczywiście został zestrzelony w innym miejscu, ale tutaj został jakby zeskładowany. A tutaj słuchajcie, no rarytasek. Chyba wieża z wozu z B T R-a z działkiem, a tam obok wieża czołgu. Widzicie znak? Wiadomo kogo. Tak więc kurde, wciąż miejsce bardzo atrakcyjne. I z przyjemnością byśmy tam weszli i pewnie wiecie, ponagrywali te, zwłaszcza szczątki tych rosyjskich e, wozów i czołgów i tak dalej, tego helikoptera. No ale niestety dziś już, słuchajcie, jesteśmy sami w Kijowie, bez tak zwanej asysty wojskowej, tak więc musimy sobie troszeczkę tak pofolgować i bardziej na spokojnie tutaj eksplorować, żeby no nie narobić sobie jakichś kłopotów, bo wiadomo, że jesteśmy tutaj w takim okresie, że no wiecie, różne grupy dywersyjne wciąż działają, e, tak więc e, trzeba też na siebie uważać, bo mogą człowieka wziąć za, za kogoś, kto ma złe zamiary. Takimi miejscami tutaj musieliśmy dojść, czyli dużo błota, bardzo miękkiego momentami. No, a z moim obuwiem, które jest bardzo wygodne, ale raczej ciężko po takim błotku tutaj chodzić. Natomiast skoro wam już wspomniałem o grupach dywersyjnych, to słuchajcie, na Ukrainie, nie wiem czy całej, ale pewnie w większości kraju weszło prawo, które zabrania chodzenia po lasach. Ze względu na to, że w lasach często ukrywały się grupy dywersyjne, które dokonywały tutaj różnych ataków, wskazywania celów. Ostatnio nawet podobno taką grupę schwytano w Buczy, gdzieś pod Buczą w lesie, tak więc całkiem niedaleko. Ale nie wiem, jak się ta sprawa potoczyła, czy to faktycznie była grupa dywersyjna, czy nie. Natomiast weszło takie prawo, żeby po lasach nie chodzić. No ale jest jeszcze jeden powód. Miny. W lasach jest bardzo dużo min. Zwłaszcza tutaj pod Kijowem tereny są zaminowane, no już nie mówiąc o wschodzie Ukrainy, gdzie ta sytuacja jest jeszcze gorsza. Tutaj jechaliśmy z Nazarem. Ja tego nie nagrywałem, bo tam były okopy e, ukraińskie i no nie chciałem z-, nagrywać tych miejsc, ale też Nazar prosił, żeby po prostu tego nie nagrywać, co jest zrozumiałe, bo tam się Ukraińcy bardzo fajnie okopali. E, to słuchajcie, były również znaki, że są miny w lasach. Tak więc ogólnie chodzenie po lasach jest niebezpieczne na Ukrainie obecnie. No tutaj oczywiście jakieś zniszczenia są też w oknach, bo ta siła uderzeniowa, wiecie, tej rakiety, no jednak wybija również okna tutaj w pobliskich blokach. Dziś, słuchajcie, w Kijowie jest dwadzieścia siedem stopni, a mam wrażenie, jakby było trzydzieści siedem. Jest tak parno, po prostu sauna. Za moimi plecami macie miejsce, które się nazywa Warszawski Mikrorejon.
A tutaj widzicie wszędzie obecne takie zabezpieczenia, których było bardzo dużo na drogach. Utrudniały przejazd rosyjskim kolumnom ewentualnie. Kijów jest pełen, jak nie tylko Kijów, bo również Lwów, no ale w Kijowie tego jest strasznie dużo. A tutaj słuchajcie, to Robert wypatrzył z daleka. Zobaczcie, jeszcze napełnione koktajle Mołotowa. Autentycznie.
Coś takiego?
Tak, takiego białego, tak. No i słuchajcie, chwila relaksu. Czas na <laughs> lod. Najlepiej. Najlepiej. Tutaj po lewej jest budynek, w który również uderzyła rakieta. A on już jest mocno obudowywany. Tutaj zobaczcie spalone samochody, a tutaj popatrzcie, siła uderzeniowa, aż wyrywała kawałek ogrodzenia. No i tutaj w tym budynku ta siła uderzeniowa aż powybijała okna. Słuchajcie, jestem teraz w miejscu, w którym byłem do tej pory dwa razy. Pierwszy raz w dwa tysiące piętnastym roku, jak przyjechałem, i potem rok temu, właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w czerwcu, jak byłem tutaj latem z Szymonem i z Robertem. Zresztą polecam wam tą serię, bo wyszła genialnie. To jest, słuchajcie, tak zwany Łuk Przyjaźni Narodów, czyli pomnik, który symbolizował przyjaźń rosyjsko-ukraińską, narodów rosyjskiego i ukraińskiego. No, wtedy nie rosyjskiego, ale radzieckiego chyba jeszcze narodu. E, tutaj były takie wielkie rzeźby robotników chyba ukraińskich i rosyjskich, radzieckich, e, a nad całością taki łuk, który właśnie z tym łukiem przyjaźni. Łuk jeszcze jest, ale z tych rzeźb już zostało niewiele. Zobaczcie, tych tutaj już nie ma, a tutaj są takie wielkie płyty. Zaraz zobaczymy, co jest za nimi. Natomiast zrozumiała rzecz, tej przyjaźni już po prostu pomiędzy tymi narodami nie ma. Jak tutaj byliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, to tutaj, e, ten pomnik był oblany, pomalowany w barwy flagi Ukrainy, czyli niebieski i żółty kolor, niebo i pola piękne, żyzne. Natomiast potem, słuchajcie, jak byliśmy rok temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to on był ładnie oczyszczony, co zresztą widzicie jak teraz. Nie? Ja nawet tam w tym materiale narzekałem, że kurde, on wtedy tak fajnie był pomalowany, obryzgany przez ludzi, przez protestantów, a teraz znowu został wyczyszczony. Natomiast wydarzenia, słuchajcie, w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego, no definitywnie przekreśliły tą przyjaźń, e, rosyjsko-ukraińską, no i pomnik, że tak powiem, poszedł się jebać.
Słuchajcie, ja ostatni raz byłem rok temu w tym miejscu i już wtedy mówiłem, z tego co pamiętam, że to jest absolutnie pięknie. I wtedy już wam Kijów polecałem i mówiłem, że bardzo wiele osób jak słyszy Kijów, Ukraina, to jakaś przerażona jest. To jest niesamowite miasto, słuchajcie. Oczywiście przeogromne, ale niesamowite. Bardzo wam polecam przyjechanie tutaj i przyjście w to miejsce, bo to jest niesamowity widok na panoramę Kijowa. Pokazywałem wam to wtedy, pokażę jeszcze raz. Wybaczcie, że ten odcinek jest tak mocno przegadany. Chciałem po prostu zrobić go o mieście, które nie dało się pokonać. Opowiedzieć wam o tym na luzie. No słuchajcie, tak wygląda Plac Niezależności, bo tutaj niedaleko urzęduje prezydent, ale również i Kliczko, czyli mer Kijowa. Więc tutaj wszędzie były zabezpieczenia. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o grupy dywersyjne, to tutaj w Kijowie ich było bardzo dużo. E, można je podzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa to była, to były grupy dywersyjne rosyjskiego wywiadu wojskowego, między innymi G R U, które miały takich kilka zadań. Po pierwsze, miały niszczyć, atakować krytyczną infrastrukturę, ważne militarne obiekty, a druga rzecz, miały wskazywać różne ważne obiekty do ataków. Natomiast druga grupa to byli żołnierze, którzy rosyjscy, którzy bardzo często przejmowali ukraińskie wozy opancerzone, czołgi, ciężarówki, przebierali się w mundury ukraińskie, no i chcieli jak najszybciej dostać się do centrum Kijowa, prawda? W ten sposób, niezauważeni. No bo opór ukraiński był tutaj bardzo duży na przedmieściach. Natomiast słuchajcie, była jeszcze jedna grupa e, takich oddziałów dywersyjnych. To były grupy, słuchajcie, które miały za zadanie zabicia prezydenta oraz jego najbliższego otoczenia. I to zadanie e, zlecono no, elicie, można powiedzieć, takiemu nowo powstałemu dowództwu sił specjalnych operacji. E, ono miało koordynować wszystkie siły specjalne, e, no i ono dostało za zadanie zabicie prezydenta, zabicie premiera i najbliższego otoczenia e, władz Ukrainy. No bo oczywiście zrobienie tego w takim typowo, wiecie, rosyjskim stylu. Rosjanie zawsze używali grup dywersyjnych w przypadku konfliktów i zawsze starali się po prostu zabić przywódcę. No, sprawiłoby, że Ukraina zostałaby dość mocno osłabiona. Oczywiście działałaby partyzantka, no ale władze rosyjskie zajęłyby Kijów, przejęły władzę w kraju, a przynajmniej w stolicy, obsadziły swoje osoby, no i wiecie, co by się działo mm, zapewne dalej. Byłoby po prostu łatwiej. Natomiast oczywiście y, z różnych takich artykułów i tak dalej można domniemywać, że takich prób tutaj, tych grup dywersyjnych, które miały zabić prezydenta, było wiele. Natomiast żadna z tych prób oczywiście, jak wiecie, się nie powiodła, na całe szczęście. A prezydent, który, wiecie, był do tej pory uznawany za komika, no stał się niesamowitym liderem. Czy go niektóre osoby lubią, czy nie, stał się nieprawdopodobnym liderem. Mhm. Nie, nie, dziękuję, dziękuję. Przeszkodziła mi pani sprzedając jakieś wstążki. Zapewne na szczytny cel, bo miała taką oficjalną, wiecie, tutaj e, zawieszkę, że, że to jest jakaś oficjalna zbiórka, nie jakiś przekręt. No ale ja już nie mam niestety gotówki, nie miałem nawet za co kupić tego. Słuchajcie, kończąc temat. Te wszystkie próby zabicia prezydenta, jak wiecie, nie udały się. E, no, prezydent Zełenski stał się liderem, takim bohaterem Ukrainy, ale i nie tylko, bo w różnych częściach świata zaczę, zaczęto mu nawet pomniki już stawiać, e, co jest bardzo okej, bo słuchajcie, scalił, scalił to państwo dość mocno e, tym, że właśnie z Kijowa nie uciekł, że nie wyjechał, a Rosjanie robili wszystko, żeby takie plotki rozsiać, że on uciekł z Ukrainy i tak dalej.
Всім доброго лідер фракції, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр тут, подання Альянс, всі ви тут, наші тут, громадяни тут,
To wszystko były bzdury. No już nie wchodząc w ten temat. My oczywiście nie wiemy, ile tych prób zabicia prezydenta było. W różnych artykułach mogliśmy tylko przeczytać, pewnie wy również czytaliście, że takich prób było kilka. Natomiast te grupy dywersyjne nie dały rady.
захищаємо
Jak wam o nich opowiadałem, no to brzmi to może groźnie, prawda?
наше так.
Rosjanie naprawdę są bardzo silni w siłach specjalnych, ale tutaj, słuchajcie, opór społeczeństwa, ludzie dawali znak, znać siłom ukraińskich o podejrzanych osobach.
Слава нашим захисникам, слава нашим захисникам. Слава!
Całe, słuchajcie, miasto i cały kraj zjednoczył się. I takie rzeczy się po prostu nie powiodły. Gdyby się natomiast powiodły, to byłoby strasznie, słuchajcie. Widzieliście w poprzednich odcinkach Irpień, Buczę, e, straszne rzeczy, które tam Rosjanie robili. Na maluteńkiej skali, prawda? Na malutkich, na malutkich miejscowościach. To wyobraźcie sobie, co by było, gdyby przejęli cały kraj. Wiadomo, byłaby partyzantka, ale to, co tutaj robiliby Rosjanie, ile byłoby mordów, e, ile mieli zapewne list przygotowanych do wymordowania różnych osób, tak jak w Buczy, to, to się w głowie nie mieści. Słuchajcie, byłoby strasznie. Na całe szczęście się nie udało. I oby, oby tak pozostało. A słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, skoro już tak sobie gadamy. <laughs> Tak, taki, na taki pomysł wpadłem, że, że gdybym ja osobiście był, słuchajcie, prezydentem albo merem Kijowa, albo prezydentem Ukrainy, to bym, słuchajcie, tych kilka budynków, wiecie, takich poniszczonych przez rosyjskie wojsko pozostawił w takim stanie, w jakim są.
Oddzielił taką dzielnicę z tymi budynkami i osiedle lub ulicę nazwał na przykład ulicą Moskiewską, albo ulicą Kremlowską, albo placem Ruskiego Miru, albo ulicą Władimira Putina i oznaczył różnymi tabliczkami, prawda, że tak właśnie wygląda, co wam już niejednokrotnie mówiłem, ruski mir, prawda, żeby turyści tacy z Francji, którzy przyjadą, mogli na to spojrzeć i wiedzieli, że tutaj właśnie Rosjanie e, takie osiedle zbombardowali na przykład, prawda, i zginęło tyle i tyle osób. Słuchajcie, kończę tego vloga, który nie był zapewne za długi, był taki bardziej spokojny. Po prostu takiego dnia, jak wam mówiłem na samym początku, potrzebowaliśmy. On da, pozwolił nam naładować baterię przed jutrzejszym dniem i przed poniedziałkiem. Kończę, słuchajcie, na placu przed monasterem Michała Archanioła, ale miejscu wyjątkowym dla mnie z innego powodu. Nie z powodu tego monastera, bardzo pięknego, oczywiście o złotych kopułach, ale w miejscu, gdzie przed tym monasterem tutaj na placu stoi rozstawiona, zniszczona rosyjska technika. Ta nowa technika. Nie te stare, rozwalone T sześćdziesiąt, które, wiecie, Ukraińcy niszczą Rosjanom na potęgę. Tutaj stoją te nowe wozy, między innymi czołg T dziewięćdziesiąt. E, miejsce niesamowite, miejsce, których powinno być więcej. Tutaj jednocześnie są piękne rzeźby, które są, słuchajcie, obłożone workami, e, aby je chronić przed ewentualnym uderzeniem rakietowym. To jest znak tej wojny. Różne pomniki, rzeźby, piękne rzeczy, które przetrwały stulecia, które są teraz chronione całą masą worków z piachem, aby ich raszyści, aby ich Rosjanie, aby ich orkowie nie zniszczyli. Widzimy się jutro.
Доля тяжка. Моє серце моє порою, бо так моє немає слів. А я самотньо скорблю душею, змовкає ми веселий спів. А я самотньо скорблю душею, змовкає ми веселий спів.